Robert, jedziemy i jedziemy i nam się Polska skończyła.
Ty, ale miały być bunkry.
No nie ma bunkrów, ale też jest zajebiście.
Co oni tutaj robią? Może bunkry?
Słuchajcie, gdzie my jesteśmy? No oczywiście jesteśmy na końcu Polski.
Dalej się nie da już jechać.
Dalej się już nie da jechać. Pływają jakieś tu statki, coś.
Ale budują nową Polskę dalej.
Z tego wniosek, nowa Polska się tu buduje.
Dobra zmiana.
Jest dobra zmiana, budujemy. A oczywiście, no gdzie my jesteśmy? No przecież wiadomo, że jesteśmy na Helu. To jest jeszcze jakaś ostatnia...
Maszt zrobiony ze stali ocynkowanej.
O tak, kolega z branży, on po prostu jego oko wychwytuje każdą możliwą okazję, każdy szczegół.
Każdy szczegół, każdy szczegół.
On nawet może powiedzieć, ile to mniej więcej waży, także <laughs> nie będziemy ujawniać, bo...
Ale jest to napisane, ale ja bez tego już wiem.
Tak, to bez tego wiadomo.
Te rury też mnie interesują.
Ale mówię, że to zwykła stal, to się nie nadaje.
Ale opłaca się, bo jest dużo.
Aha. Nie wiem, wybudowali tu coś takiego fajnego.
O, i są jakieś opisy jeszcze.
Tak, są jakieś opisy.
Natura 2000.
Tak, jest.
Są pieniądze na podesty. Widać to. Widać to w koło i dużo ludzi.
Ja byłem na Helu wiele lat temu, ale tej konstrukcji nie pamiętam. I my jesteśmy na cyplu dokładnie. To już jest chyba cypel, to już dalej na bank się nie da.
Już dalej się już nie, dalej się nie da jechać.
No jest jedynie żegluga. Chłodno się zrobiło, nie wiem czy widzicie.
No nie wiem, ja mam kurtkę na sobie.
Mamy na sobie cieplejsze trochę ubrania, bo się zrobiło chłodno.
Ale już w sumie jest tak, że można by było ściągnąć.
Ale jest szansa. Ale jest szansa że dzisiaj, że złapie nas burza po drodze i będzie się z czego pośmiać.
Jest szansa, że jeszcze trochę się opalę tutaj na końcu Polski.
Może być. Może być.
Liczę na to.
Słuchajcie, aha, bo wiadomo, oglądacie, może nie wszyscy wiedzą, co oni oglądają? Się jedzie.
Się jedzie.
No. No to trzymajcie się.
Nie, osy.